Zaraz mała Lila narysuje danie, które chce zjeść. Co to będzie? Galaretka! Bułka z masłem. Zrobię najlepszą galaretkę. Dodam wszystkie odpowiednie składniki i nie zapomnę wymieszać. Jaki piękny czerwony kolor. Zaraz przeleję tę galaretkę do okrągłej foremki na ciasto. Voila! Mam teraz pięć poziomów kolorowych galaretek. Pozostało tylko dodać kilka pysznych dekoracji. Zdecydowanie brakuje tu słodkich truskawek. No i pamiętajmy o kremie. Zrobiłam taki pyszny krem, po prostu palce lizać. Rozłożę go na moim torcie i oczywiście nie zapominamy o wisience, to znaczy truskawce. No słabo to wygląda. Jesteś pewna, że to jadalne? Bo ja mam tu wszystko naturalne. Do galaretki używam własnego dżemu. Mała Lila lubi dżemik babci, więc galaretka też powinna jej smakować. Pozostało tylko wlać ją do foremki. Gdzie ona tu jest? Zęby? Wełna? To nie to. O, tu jest moja foremka. Babciu, twoja galaretka wygląda przepysznie. Jest zrobiona z dżemu truskawkowego? Ojej, wszyscy na ziemię! Babciu, twoje okulary wpadły do galaretki. Co? Zatkało mi uszy. Dobra, pójdę włożyć galaretkę do lodówki, żebym tu tylko gdzieś nie upadła. Gdzie jest ta lodówka? Może tam? Czy ktoś zapomniał wyłączyć piekarnik? Czemu tu jest tak gorąco? Gdzie ta lodówka? Ale wieje, zamknijcie okno, bo przeziębię sobie plecy. Ojej, czy dziś w pogodzie mówili o tornado? Zaraz mnie stąd wywieje. Chyba zbliżam się do lodówki. Zapomnieli ją zamknąć? Ja nie będę tyle kombinować. Wezmę żelki. Po co zawracać sobie głowę gotowaniem, skoro w sklepie można dostać gotowe żelki? Wyjmę wszystkie z opakowania. A teraz zrobię żelkowy torcik z tych słodkich misiów. No super mi to wyszło. Wygląda uroczo.
Oh my God!
O, babcia wróciła. Możemy rozpocząć degustację? Wszyscy są gotowi? Babciu! Poczekajmy chwilkę. Candy, pomóż babci z tą galaretką, jest troszkę zdezorientowana. Hurra! Lila, próbuj. Wow, jakie słodkie galaretki! Zwłaszcza ta z moich ulubionych żelków. Super! Pyszka! Chcę zjeść cały torcik. Ojej, pusto! W takim razie nie chcę takiego. Co mamy dalej? Co to? Ta galaretka wygląda jakoś dziwnie, jest taka sprężysta jak piłka. Ale spróbuję. Może to jest galaretka, którą chciałam. Nie daję rady widelcem. Dobra, zjem rękami. Tak pójdzie mi łatwiej i szybciej. Ojej! Co tam jest w środku? Czemu tu są okulary? Babciu, czy to twoje? Zabieraj je. Chcesz mnie otruć? O, moje okulary! Co tam się dzieje?
Nic mi nie smakuje. Czy ktoś zrobił coś pysznego? O, wygląda na to, że ten tort ma duże szanse na wygraną. Spróbuję go. Mmm, truskawki. Wygląda niesamowicie i smakuje naprawdę, naprawdę dobrze. W porządku, wybieram to ciasto. Nie ma konkurencji. Gratulacje dla szefowej. Co tam narysowałaś? Marshmallow? Wszyscy gotowi? Babciu, umiesz? Oczywiście, że umiem. Co to za pytanie? Lepiej zapytaj mnie, czego nie umiem zrobić. Dobrze, włożyłam już czekoladę do foremki i z wierzchu dałam pianki. Ojej, trzymajcie mnie! Przepraszam, szefowo, dziękuję, Candy, pomogłaś staruszce. Dokąd to ja szłam? A, do piekarnika. Oto i kuchnia. Jak dobrze mieć z powrotem okulary, wszystko widzę. Wkładam naszą foremkę z piankami i czekoladą do piekarnika. Co by tu porobić? A właśnie, dziś leci mój ulubiony serial. Nick pocałował dziewczynę, która jest już zaręczona z innym. O, co za emocje! Co ja mam zrobić? Mam całą paczkę pianek.
Okay.
Spróbuję przygotować coś słodkiego. Ojej, to mały króliczek z pianek. Jaki uroczy. Aż szkoda go zjeść. A co tam u szefowej? Dobrze, już wybrałam odpowiednie pianki, ponieważ używam tylko produktów wysokiej jakości. Moje zakręcone pianki trzeba posmarować słodkim płynnym żelem i je skleić. Dzięki temu wyjdzie mi piankowa lina, nawiasem mówiąc bardzo mocna i długa, ale co najważniejsze pyszna i słodka. Szefowo, kogo zamierzasz złapać taką słodką liną? To nie lina, to wąż? Skoro słodycze wpadły w moje ręce, to są moje.
Oh no!
O nie, zniknęły! To nie jest żaden wąż ani lina, to gigantyczny lizak na patyku. O matko, Nick, dlaczego wypiłeś tę okropną, zatrutą kawę? Mogłeś mnie zapytać, zrobiłabym ci lepszą.
All right.
Ojej, moje pianki są gotowe. Czuję ten słodki, apetyczny zapach. Jaki piękne i pyszne. Zwycięstwo jest moje. Wszyscy gotowi? Babciu, pospiesz się. Kochanie, zaczyna się degustacja.
Oh, really?
Ojej, wszystko wygląda tak ładnie. To lizak? Pianki na patyku? Naprawdę super, jaki ogromny. A co to? Wygląda jakoś dziwnie.
Okay.
Ale jest widelec, więc go użyję. Spróbuję. Pachnie pysznie. Dobra, ale jakieś takie gorące. Zjem jeszcze. Niesamowite. Palce lizać. Mogłabym to zjeść do końca dnia.
Awesome!
Pyszniutkie. A co to? Króliczki z marshmallow? Wyglądają słodko. Pobawiłabym się nimi, ale muszę je zjeść.
Całkiem dobre, ale jakieś takie dziwne. Daję im milion polubień. Króliczki marshmallow wygrywają. Hurra, Candy, gratulacje! Jesteś najlepsza. Co tym razem?
Ice cream!
Lila chce lody. Wszyscy sobie poradzą? Widzę, że dla szefowej to żaden problem. Oczywiście. Dobre lody robi się z dobrej jakości mleka.
Gross!
To jest okropne. Co by tu wymyślić? Wiem. Gdzie jest moja ulubiona krowa? Tu jest. Dasz mi troszkę mleczka? Dziękuję. Oto mleko wysokiej jakości. Teraz mogę zrobić pyszne lody bez żadnych wątpliwości. Potrzebuję tylko dwóch składników, mleka i cukru. Aby uczynić życie słodkim dla naszej malutkiej Lili. Oto moje foremki do lodów, do których ostrożnie wlewamy przygotowaną masę. Gotowe! Nie chcę długo czekać na zamrożenie w lodówce, więc użyję moich lifehacków w szefowej kuchni. Mam tu specjalny płyn do błyskawicznego zamrażania. Nie mogę zdradzić przepisu, jest zbyt tajny. Znowu wymyśla jakieś chemiczne danie zamiast jedzenia. Ja zamieszałam już lody, a teraz zrobię coś ekstra. Mąka, mleko, wbiję dwa jajka i wszystko dokładnie wymieszam. Zgadnijcie, co to będzie? Przygotuję pyszniutkiego wafelka do lodów. Moja wnuczka to pokocha.
All right.
Wspaniale. Teraz to zawinę, a potem możemy to włożyć do pucharka. Prawie zapomniałam o najważniejszej rzeczy – zamrożeniu lodów. Wkładamy je do zamrażarki i czekamy, aż stwardnieją. Nikt nie lubi roztopionych lodów.
Okay.
No i czekamy.
No!
Fu, mleko? Okropność. Sprite to co innego. Zaraz go zamrożę i zrobię słodki, pyszny lód o smaku Sprite'a. Babciu, ty co, zasnęłaś? Zdrzemnęłam się troszkę. Moje lody są gotowe, możesz wstawiać swoje. Dobrze, wstawiam butelkę i czekam. Mam teraz sporo wolnego czasu. Okej, lody są idealnie zamrożone. Teraz zanurzamy je w różowym lukrze. Młoda uwielbia wszystko, co różowe. W jej pokoju różowy różowym pogania. Jakie słodkie lody robię. Szefowo, jeszcze nie widziałaś moich. Są domowej roboty bez chemii, z mlekiem. Jeszcze moja mama przekazała mi ten przepis. Idealne. Jak wtedy, kiedy byłam dzieckiem.
No!
Babciu, nie oblizuj tej łyżki, przecież inni będą jej używać. Ojej, moje lody! Idealnie zamrożone.
What's the matter with you?
Muszę je jakoś wyjąć. Ale jak? Nie pomyślałam o tym. Ale ja zawsze coś wymyślę. Użyjmy piły łańcuchowej. Nieźle. Spadaj, butelko.
Uff, no to jest to. Wszyscy gotowi? Super! Można degustować. Mogę? Super, zacznę od tego. Wygląda jakoś dziwnie. Smakuje jak Sprite. Ojej, upuściłam to. Przepraszam, Candy. Wow, jakie słodkie lody. Które wziąć? Oczywiście różową świnkę. Wygląda naprawdę uroczo, próbuję. Wow, świetnie. A co my tu mamy? W pucharku waniliowy rożek. Wygląda pysznie. Mm, rewelka, bombowe lody. Zdecydowanie wygrywają. Babciu, wygrałaś, gratulujemy. Pozostałym radzę się nie denerwować. No, zaraz będzie coś ciekawego. Hej, babciu, nie śpi. Yy, dobra. Oto pierwsze zadanie, naleśniki. No co tak siedzicie, gotujemy. To moja specjalność. Nie traćmy czasu, moja wnuczka od dawna jest głodna. Włączamy kuchenkę, bierzemy chochlę, wlewamy ciasto i smażymy. To naprawdę proste. Oto i pierwszy naleśnik dla mojej wnuczki.
I've got it.
Co to ma być? W ogóle nie macie wyobraźni. Zrobię najbardziej kolorowe naleśniki dla mojej młodszej siostry. Spodoba jej się mój pomysł. Nalewamy. A teraz dodajemy trochę koloru. I jeszcze trochę. Dobrze mieszamy. No, to wygląda naprawdę fajnie.
I've got it.
A teraz na patelnię. Myślę, że jest gotowe. Szybko na talerz, zanim się spali. Zrobię naleśniki w każdym kolorze tęczy.
Awesome!
A ja przyozdobię naleśniki masłem i syropem klonowym. Co za uczta!
Cool!
Jakie piękne, takie kolorowe! Dodam do nich pianki marshmallow i na pewno wygram. Co za pyszności! Już mi ślinka cieknie. Rewelacja!
Awesome! Okay.
Dodam jeszcze kolorowej posypki i można podawać. Wyszło super! Dzieciom nie wypada jeść tyle słodyczy, więc moje danie przyozdobię jajkiem. Bierzemy garnek z wodą i stawiamy go na kuchence. Teraz robimy wir i wrzucamy surowe jajko do wrzątku. To cała tajemnica. Do naleśników dodam jeszcze troszkę szynki i ozdobię sałatą. Nasze danie jest już prawie gotowe. Ostrożnie wyjmujemy jajko i układamy je na wierzchu naleśników.
Na koniec posypujemy pietruszką i jesteśmy gotowi do podania. Wspaniale! Fu, co za ohyda! Skończyliście? No to próbujemy! Wow, wszystkie wyglądają tak apetycznie, ale zacznę od tych. Mmm, są całkiem smaczne.
Come on!
Wow, jakie kolorowe! Też są dobre. To zdecydowanie mój faworyt. A co my tu mamy? Fu, to okropne. Nie będę tego jadła. Kolorowe naleśniki zwyciężyły. Są naprawdę dobre. Yeah! A teraz chcę pizzę. O tak! Robi się. Nic prostszego. Na początek wykroję kawałek ciasta. Biorę koncentrat pomidorowy i rozsmaruję go na naszej pizzy. Trzeba to robić bardzo ostrożnie. Właśnie tak. Jak dobrze, że mój pędzelek jest zawsze pod ręką. Gotowanie z nim jest o wiele szybsze. A teraz ucieramy ser na tarce. Będzie pysznie. I na koniec bierzemy pepperoni. Pizza już prawie gotowa. A co ty tu robisz? Oj! Ups. Ale z ciebie flejtuch. Ech, moja pizza przepadła.
Hey!
Co? To dla mnie? Dziękuję bardzo. Mam pomysł. Zrobię pizzę na słodko i będzie najfajniejsza.
Okay.
Zamiast sosu dodam krem marshmallow. Ta pizza będzie pyszna. Co my tu mamy? Skittles. Przydadzą mi się, użyję ich do nadzienia. Idealnie.
All right! Oh, come on!
Muszę wymyślić coś nietypowego. Wiem. Pomaluję moją pizzę na czarno.
Oh, come on!
Dodam trochę barwnika i dokładnie go rozsmaruję. Pomoże mi w tym pędzelek. Podstawa do mojej czarnej pizzy już gotowa. A teraz biorę sos pomidorowy i rozprowadzam go równomiernie na cieście.
Oh, man!
Właśnie tak.
I've got it.
Wychodzi całkiem nieźle. Oczywiście, co to za pizza bez sera? Nie będę go żałować.
Bingo. Pozostało tylko dorzucić dodatki. Myślę, że owoce morza będą idealne do takiej nietypowej pizzy.
Awesome!
Po prostu pięknie. Nasi kucharze są gotowi wysłać swoje pizze do pieca. I gotowe! Gorąca pizza idzie prosto na stół. O nie, co się stało z moją pizzą? Jest zrujnowana. A z moją jest wszystko w porządku. Co za aromat! No to czas próbować. Ojej, co to za dziwna pizza? Jest czarna? Dlaczego są na niej muszelki? Fu! Wow, jaka kolorowa pizza! Spróbujmy! Jest dziwna, ale może być. Co mamy dalej? To moje ulubione pepperoni! Jakie to dobre! Ta pizza jest zwycięzcą! Dziękuję! Smacznego, moja droga! Teraz mam ochotę na lody. Dla mojej wnuczki zrobię najpyszniejsze lody. Oczywiście dodam do nich ciasto. Już sobie wyobrażam, jak bardzo spodoba jej się mój deser. No to zaczynam. Najważniejsze, żeby każdy kawałek drobno posiekać. Biorę więc łopatki i zaczynam jak najszybciej rozdrabniać ciasto. Co tu się dzieje? Dlaczego jestem cała w biszkopcie? No kochany, co ty sobie tutaj wyobrażasz? Przepraszam, babciu, trochę mnie poniosło. Lody? Co może być prostszego? Zrobię najlepsze lody na świecie. Będą wspaniałe, zresztą jak zawsze. Czas dorzucić trochę dekoracji. Zetrę na tarce troszkę skórki pomarańczowej. Przecież wszyscy uwielbiają pomarańczowy kolor. No i oczywiście dorzucę listek mięty. A teraz mój sekretny składnik. Dodam dymiącą się wodę.
Oh, really?
Jakie to piękne. Znowu wymyśla jakieś bzdury. Trzeba przecież gotować z miłością. Tylko w ten sposób danie będzie najsmaczniejsze. Coś chyba poszło nie tak. Ach, te nowoczesne wymyślne naczynia. Już prawie gotowe.
Okay.
Wystarczy skropić moim ulubionym syropem i można poczęstować wnuczkę. Właśnie tak, pięknie.
Dobra, lody gotowe. Pozostało tylko włożyć je do miseczki i ozdobić.
Okay.
Myślę, że wyszło mi całkiem spoko. No i oczywiście dodam bitej śmietany. Moja siostra ją po prostu uwielbia. Ekstra. Dorzucę też kilka skittlesów. Są takie kolorowe. Na lodach będą wyglądać rewelacyjnie. No i jeszcze kilka ulubionych Oreo. I nie zapominajmy o słodkich rurkach. Czegoś tu brakuje. Tak, syropu czekoladowego. Mogę pożyczyć trochę od ciebie?
Okay.
Świetnie. No i kończymy.
I've got it!
No co, jesteście gotowi, żeby pokazać swoje lody? No to próbujemy. Od czego by tu zacząć? Tu jest tyle smakołyków. Spróbujmy. To najpyszniejsze lody, jakie kiedykolwiek jadłam. Są naprawdę dobre. Okej. Kolejna porcja. Co? Dlaczego tu jest jakiś liść? To trochę dziwne. Nie chcę tego listka. O, fu, to okropne. Nie chcę tego jeść.
Hey, you!
Została ostatnia porcja. Jakieś takie dziwne. Ale całkiem smaczne.
Oh, man!
Okej, wygrywają te lody. Tak, wygrałem!
Come on!
Chcę nuggetsy. Prościzna.
Okay.
Dobra, ej, babciu, obudź się. Zobacz, czas zrobić nuggetsy. Nuggetsy dla mojej wnuczki? Oczywiście. Pospieszcie się. Pewnie. Najpierw trzeba wlać olej na patelnię. Dasz mi trochę oleju, babciu?
Okay.
Otwieram i nalewam. Dlaczego tak mało? Nie no, potrzebuję więcej. Oj, nie tak dużo. Chyba przesadziłem, babciu. A tego nie potrzebujemy. Patrz i ucz się. Kurczaka trzeba pokroić na małe kawałki.
Let's go.
A do przygotowania ciasta potrzebne jest jedno jajko.
Mhm.
Rozbijamy je do miski. A do drugiej wsypujemy bułkę tartą. Wspaniale. Teraz zanurzamy kurczaka najpierw w jajku, a potem w bułce. Świetnie. Powiedziałabym, że wręcz idealnie. No i na patelnię. Babciu, to jest dalekie od ideału. Zobacz, jak wyglądają idealne kawałki.
Ale to nie wszystko. Złoto. Wszystkie moje posiłki są na wagę złota. A te nuggetsy będą dosłownie złote. To z pewnością najbardziej fantazyjne danie, jakiego Kate nigdy nie próbowała. Wow, to znaczy głupie wymysły. Tyle problemów z tymi nuggetsami. Można przecież użyć półfabrykatów. Wspaniale. Ale wiem, jak sprawić, żeby były jeszcze smaczniejsze. Nuggetsy trzeba nabić na szpikulec. Świetnie.
Hmm.
A teraz rozpuścimy ser. Ekstra.
All right!
Jak tam babcia robiła ciasto?
Nice.
Jajko. Jest.
Okay.
A zamiast nudnej bułki tartej użyję pysznych Cheetosów. Muszę je tylko porządnie skruszyć. No. Uważam, że to świetne rozwiązanie. Teraz po prostu zanurzam nuggetsy w misce. I można smażyć.
Nice.
Idealnie. I na patelnię. Wspaniale. Układam wszystko na talerzu i można podawać. Ojej, te nuggetsy są takie apetyczne. Super! Czuję, że to Cheetosy. Okej, a co to jest? Czy to złoto? Fu, to obrzydliwe. A te nuggetsy wyglądają bardziej niż apetycznie. Pyszne.
Hmm.
Ale wygrały twoje, braciszku. Wow, słyszeliście to? Ja tu jestem szefem kuchni. Teraz mam ochotę na burgera. Nic prostszego. Wszystko dla mojej ślicznotki.
Okay.
Hmm.
Zrobi się. Oj, czy ja muszę z tego gotować? W formie kotleta mięso mielone jest o wiele ładniejsze. Nie ma mowy, Kate, nie zjesz tego. Nutella będzie idealna. Pokrywka zdjęta. A teraz smarujemy nią bułkę.
Okay. Yes!
Damy jej naprawdę dużo.
Awesome!
Jedyne, czego brakuje, to pianki marshmallow. Najsłodszy burger świata jest już prawie gotowy. No, dosyć pomysłowe. Ja podążę za tradycją. Nie ma to jak klasyka. Zgadzam się z tobą, babciu, ale moje bułeczki będą bardziej wypieczone niż twoje. Nie bądź śmieszna, kochana. Bułeczki to prościzna. Nie każdy jednak potrafi zrobić smacznego kotleta. Moje kotlety są uwielbiane przez całą rodzinę. Nie wolno też zapominać o serze. Tom, co ty robisz? To ognista kuchnia, babciu, bez paniki. Nowy trend w sztuce kulinarnej. Spójrz, mój burger jest już prawie gotowy. Jeszcze tylko żelki. Swoją drogą wyglądają jak bekon, prawda? No nie wiem, kochanie. No i proszę, kolejne arcydzieło prawie gotowe.
All right, all right, all right.
Mój plan to wielopiętrowy burger.
Okay.
A oprócz kotletów będzie miał jeszcze bekon. Idealnie się przysmażyło.
Okay.
I oczywiście cebula do pełni smaku. Teraz kilka kropel włoskiego sosu. No i proszę, arcydzieło, po prostu arcydzieło. Arcydzieło? Masz chyba na myśli mojego burgera. No i masz rację. Do idealnego smaku potrzeba więcej sosów. Bułka na wierzchu. I gotowe. Ojej, znowu ta ognista kuchnia. Zobacz, babciu. Postanowiłem polać mojego burgera rozpuszczonym lizakiem. Fajnie, co? Tom, spalisz w ten sposób całą kuchnię. Kate, smacznego. Wow, ten burger jest taki wysoki. I taki pyszny. Super. A ten? Jakoś brakuje mi w nim wyrafinowania. Okej, a co my tu mamy? Ojej, słodki burger. No dobra. Szefowa kuchni wygrywa. Hurra, załatwiłam was. Czas na deser. Chcę ciastka. Łatwizna.
Okay.
To moje popisowe danie. O, ja też chcę. Przygotuję je i wezmę połowę dla siebie. Ostrożnie, kochanie, zrobisz dziurę w stole. Patrz, tak to się robi. Ciasto rozwałkowujesz na gładko i wycinasz okrągłe kawałki. To są właśnie ciastka. Okrągłe kawałki? Nie, to zbyt oklepane. Ja zrobię domek.
Let's go!
Teraz nadszedł czas, by trafił do piekarnika. Moje ciastka też. Dobra, zobaczymy, kto wygra tę rundę. Okrągłe ciastka, tak? Nie ma problemu. Ciastka bez dodatków są nudne. Jestem pewny, że Kate będzie zachwycona Skittlesami. Ale fajnie mi to wychodzi.
All right, all right, all right.
No co za aromat.
What?
Już skończyłyście? Teraz ja zabieram się za pieczenie ciastek. Zastanawiam się, czy w mikrofalówce będzie okej.
Uh-huh.
Najwyższy czas udekorować moje pierniki. Biała bita śmietana, żeby domek wyglądał na zaśnieżony. I płotek z marshmallow. Brakuje tylko cukru pudru.
Nice.
No jak wspaniale to wygląda. Super. Co to za dziwny zapach? Naprawdę coś śmierdzi. O nie, chyba wiem! To moje ciastka!
Kurczę, spaliły się. Teraz to jakiś węgiel. Tom, czy ty chcesz mnie otruć? O, te ciastka wyglądają bezpieczniej. A jak smakują? Są świetne, super! Spróbuję jeszcze te. No, nieźle, babciu. Zwycięzca jest oczywisty. Znów jestem najlepsza. A teraz gotujemy jajka sadzone. Znowu prościzna. Robi się, kochanie. Spokojnie, nawet ja potrafię sobie poradzić z jajkami. E, babciu, potrzebuję oleju. O rany, znowu się nie leje. No dalej. Już dziś widziałam coś takiego. Kochanie, na pewno poradzisz sobie z jajkami. Patrz, bierzesz i delikatnie rozbijasz. E, wygląda na łatwe. Biorę i rozbijam. Mam! Skorupki zachowałeś dla smaku? Jezus, kim ja tu konkuruję? Jestem najlepszą szefową kuchni, co oznacza, że zwykłe jajka to nie jest mój poziom. Zrobię coś nieco bardziej wyrafinowanego. Oprócz skórki pomarańczowej? Wiem! Potrzebuję brzoskwini. Jedna wystarczy. Super! Wygląda jak żółtko. Brzoskwinia? Co ona tu wydziwia? Ojej, pożar! Palimy się, babciu! No i w co zamieniły się moje jajka? To wszystko przez szefową kuchni. Nie martw się, kochanie. Czas podawać. Nadszedł czas na degustację.
All right, all right, all right.
Zacznę od tych pysznych jajek.
Awesome!
Żółtko jest płynne, tak jak lubię.
Okay.
Ojej, co to jest? Tom, czy ty znowu próbujesz mnie otruć? Nie zrobiłem tego specjalnie. Oj, tu jest coś ciekawego. Jakie dobre, czy to brzoskwinia? Wow, szefowa kuchni zrobiła najfajniejsze jajka. To nie fair.